Siema, to ja Bartas. Postanowiłem dzisiaj dla Was nagrać w końcu ten poradnik. Pytacie mnie już nie jeden raz. Zrób poradnik, jak Ty to robisz. Powiem Wam, że spać przez to nie mogę. Nie przysypiam nocek. Streamuję, po streamie nie mogę zasnąć. Mam cały, cały czas mam Was przed oczami. Normalnie nie mogę zasnąć. I tak myślę, że to jest wina tego, że ja nie mogę nagrać tego poradnika, nie? No ale to się już zmieni, no. Przyszedł ten dzień. Nagram to, pokażę Wam, jak to zrobić. Jeśli oglądasz to dziś, będziesz jedną z pierwszych osób w Polsce, która będzie wiedziała, jak to zrobić. Możesz to rozesłać znajomym. Jest to jedyny taki poradnik w Polsce, pierwszy. Nas jest dwóch streamerów, którzy ogólnie takie coś robią. Pozdrawiam Odyna. Sorry Odyn, że naprawdę muszę to nagrać. Wszyscy będą wiedzieć. Wszyscy będą to wiedzieć, bo ja nie mogę przez to spać. Nie mogę przez to pracować. Nie będę chyba przeciągał, pokażę Wam, jak to zrobić. Generalnie nie jest to może nic trudnego. Potrzeba do tego dość dobrego komputera. Dobra i siódemka, 32 GB RAMu powinno starczyć. No i karta RTX, nie? Bez RTX-a to nie ma co podchodzić, nie? Ale z serii 3000 bym polecał. Bo tam na słabszym ciężko. Powiem Wam, ciężko się laguje, wiesza. Dwa monitory do tego nie są potrzebne, ani trzy, tak jak ja tutaj mam. Wystarczy jeden, mówię. Dobry sprzęt. Nie musi być koniecznie i7, może być jakiś odpowiednik AMD. Co, to przechodzimy. Ja przełączam się na kompa. Udostępnię Wam paczki, będą w linku z wszystkimi programami, jak to zrobić. Ja Wam zademonstruję, jak to zrobić. Się przełączam na kompa. Dobra, ja nie będę tutaj za bardzo Wam pokazywał wszystkiego. Tak skrótowo, żeby ten poradnik, żebyście nie oglądali niepotrzebnie 20-minutowego filmiku. Zrobimy to krótko. Potrzebny będzie na pewno OBS. OBS-a możecie sobie pobrać w goglach, sobie go znajdźcie. Na Windowsie to będziemy robić. Nie próbujcie na Linuxie, bo jest to za trudne. Ciężko w Linuxie kamerę ogarnąć, nie? I wtyczkę tak zwanego wirtualnego OBS-a. Pobieracie sobie tutaj wersję na Windowsa, 72 mega Wam się pobierze. O, lada moment powinno być. Niech się ściągnie, ja zapodam, odpalę. Całą paczkę będziecie mieli z resztą programów wrzucone na Google Dysku. Pobierzecie sobie.
No tam są dwa takie konkretniejsze programy, żeby to wszystko zrobić. I je sparujemy z OBS-em. No i można sobie trollować, nie? Przeglądarkę polecam Chroma. Chroma zawsze w najnowszej wersji, bo tak szybko bany nie wpadają za to. No, najnowsza wersja, tak, bo na poprzedniej wersji wchodzą bany, nie? Ome cały czas na mnie poluje, na Odyna też polują. Coś tu się zawiesiło? Nie, dobra, ściąga. No mówię, polują na nas i wprowadzają tak wysokie zabezpieczenia, ale wiadomo, z nowszą przeglądarką Google też wprowadza swoje łatki do Chroma i no, oni się nie dopasowują na czas, nie? Także to idzie sobie potrolować. Zawsze z nowszą wersją Chroma mamy otwartą tak zwaną furtkę. Dobra, programik się chyba... Oj, wolny transfer mam, bo mi się net skończył. No ale... Dobra, on niech sobie ściąga, ja wam pokażę tutaj, jak to zrobić. Po pierwsze trzeba sobie odpalić stronę ometv. Ome.tv. Tutaj nie zezwalamy, blokujemy, nie? To jest istotne. Trzeba zablokować, bo my będziemy tworzyć wirtualną kamerę, wirtualny mikrofon. Otwieramy sobie drugie okienko. Wpisujemy ome.tv i rozpakowujemy nasze paczki.